Hej, hej, witajcie w kolejnym filmie ciuchowym. Dzisiaj zapraszam Was na moje zamówienie z Bonprixa. Zamówiłam jeszcze rzutem na taśmę, jak się kończy lato, jeszcze parę spodni właśnie takich letnich, ponieważ po prostu stwierdziłam, że mam ich za mało. <laughs> Co tu dużo mówić, mam 11 par wiszących w szafie, ale stwierdziłam, że chciałabym jeszcze te innego rodzaju spodnie i zamówiłam sobie też kilka bluzek, natomiast bluzki są akurat takie, które mogą przyjść spokojnie teraz z lata na jesień, jeżeli założę je gdzieś pod spód, więc myślę, że będą na cały rok, ale też chciałam takie bardziej gładkie, jednolite bluzki, bo znowu mam bardzo dużo pstrokatych, bardzo dużo wzorzystych bluzek i jak mam wzorzyste spodnie i wzorzyste bluzki, wow, powiedzcie to 5 razy szybciej. Więc jak mam i spodnie, i bluzki wzorzyste, to niestety troszeczkę się te wzory tutaj zderzają i nie wygląda to za dobrze. I właśnie ostatnio tak miałam duży problem z tym, żeby właśnie coś takiego fajnego sobie dobrać, żeby i góra, i dół jakoś tam razem pasowały. Tak więc nazamawiałam sobie trochę rzeczy, więc będą i spodnie, i bluzki i myślę, że zaczniemy od spodni. Bluzkę jedną mam na sobie, ale ona jest na tyle uniwersalna, że myślę, że do każdych spodni będzie akurat ok, więc przy okazji też zobaczycie bluzkę, ale zaczniemy od spodni, tak więc standardowo zapraszam Was piętro niżej. No i oczywiście linki do wszystkich produktów macie na dole. Jeżeli coś Was zainteresuje, to oczywiście możecie spojrzeć, czy jest w innym kolorze, czy jest w innym rozmiarze, bo to akurat jeśli chodzi o bonprix, ja dlatego lubię, bo mamy ciuchy, które są od rozmiaru 32 do rozmiaru na przykład 52 i są też te same rzeczy w różnych kolorach, a jak wiecie, ja jestem osobą, która jak znajdzie coś fajnego, to lubi mieć tą samą rzecz w 17 różnych kolorach, no bo jeżeli fason nam nie pasuje, to fajnie mieć różne opcje kolorystyczne i na przykład tak jest ze spodniami, które sobie zamówiłam, tak więc zapraszam Was na dół. I mówię tutaj o spodniach tak zwanych jerseyowych. To są spodnie z bardzo miękkiego, takiego elastycznego materiału. Oczywiście wszystkie informacje tutaj będziecie miały wypisane, skład, jaki mam rozmiar i ile kosztowały, ale pamiętajcie właśnie o tych linkach. Ja mam takie spodnie w kolorze czarnym i gdybym mogła, to znowu właśnie miałabym je w każdym kolorze świata. Natomiast w tym roku pojawiły się w takim morskim kolorze i to całkiem niedawno, więc od razu oczywiście sobie zamówiłam. To są spodnie, które są bardzo, bardzo wysokie. Ja się nawet widzę, że w kadrze nie mieszczę z tym, jak wysokie są te spodnie. Myślę, że teraz powinno być lepiej. Zobaczcie właśnie, jak wysokie są te spodnie. Ja mam pępek tu. Te spodnie to jest po prostu generalnie na Obelixa. Mamy tutaj wszystko naciągnięte. No ale też troszkę, wiecie, chowają nam brzuszek. Prawie bym się wywróciła stojąc. Mamy tutaj dwie bardzo duże, głębokie kieszenie, które powiem Wam, że przydają mi się czasami, po prostu wrzucam w nie telefon, jak gdzieś idę. Spodnie są, tak jak wspomniałam, z miękkiego materiału. Na dole mamy też ściągacz, natomiast ten ściągacz raczej pełni taką funkcję bardziej luźną, bo jak widzicie, on nie jest za bardzo ciasny. Z tyłu wyglądają Normalnie jak to jersey'owe spodnie, więc jeżeli na przykład nie lubicie, kiedy Wam się bielizna odznacza, no to albo założyłabym bezszwową bieliznę, albo ewentualnie stringi. Ja z reguły mam po prostu tyłek zakryty, więc nie do końca mi to przeszkadza. W ogóle tak jak patrzę teraz w podgląd, to wyglądam trochę, jakbym się urwała ze szpitala z takimi kolorami. Ale ogólnie same spodnie bardzo mi się podobają, wtedy mam, wiecie, gładkie spodnie i mogę założyć jak najbardziej wzorzystą bluzkę, jaką chcę. Ewentualnie mam gładką bluzkę, więc mogę założyć jak najbardziej wzorzyste, wow, jednak nie udaje mi się to, wzorzyste spodnie, jakie chcę. Tak więc jeszcze Wam się przybliżę, żebyście zobaczyły dokładnie też materiał i kolor. Kolor jest morski, to nie jest granatowy, to nie jest niebieski, nie wiem, na ile on tutaj, wiecie, aparat będzie to oddawał, szczególnie na tle jasnej szafy i szczególnie w zderzeniu z tym kolorem, który jest bardziej turkusowy, taki bym powiedziała turkusowy wpadający w zielony, a ten jest taki klasyczny, po prostu morski kolor, taki niebiesko-zielony kolor, tak bym go określiła, ale też pamiętajcie, każdy z nas troszkę inaczej te kolory określa. No i właśnie i tak się prezentują te spodnie z tą bluzką. Bluzka, powiem Wam, że jest, nie wiem, troszkę ciasna, chyba wolałabym, żeby była troszkę luźniejsza, chociaż źle nie leży, więc nad nią się zastanawiam, ale do bluzek to zaraz przejdziemy, bo chcę jednak przejść przez trzy pary spodni, które zamówiłam. Natomiast spodnie na bank zostawiam, bo ja je uwielbiam, są po prostu najwygodniejsze spodnie ever. I też jak pokazywałam Wam inne spodnie, które zamówiłam chyba z Bonprixa, takie bardzo wzorzyste, właśnie kolorowe, takie po prostu dużo się dzieje, to mówiłyście, że też zamówiłyście i że naprawdę bardzo, bardzo Wam odpowiadają. Tak więc tu są spodnie numer 1, a tu są spodnie numer 2. Spodnie są bawełniane, ale takie bardziej sztywne. Zupełnie inaczej leżą niż tamte. Są takie, no sztywne. Generalnie to jest, myślę, wydaje, że najlepsze słowo. Kupiłam je właśnie z uwagi na to, że są jasne i jak są takie, wiecie, 100-stopniowe upały na zewnątrz, to jednak jak się ma troszeczkę ciemniejsze spodnie, a ja większość spodni mam ciemnych, no to niestety słońce prażąc bezpośrednio nogi, naprawdę gotuje, tak więc stwierdziłam, że chciałabym właśnie coś jaśniejszego. Spodnie mam w rozmiarze 50, ale powiem Wam szczerze, że nie wiem, czy nie powinnam była zamówić 48, bo zamówiłam 50 i 52, dlatego że te spodnie idą właśnie w takiej numeracji. Zazwyczaj jest na przykład 48 na 50 i to są spodnie, które wybieram. Tutaj akurat każdy numerek jest osobno, było 46, 48, 50, 52. No i właśnie tak zastanawiając się, z reguły w takich wypadkach ja raczej kupuję spodnie 50 albo 52. Natomiast tutaj właśnie rozmiar 52 wydaje się być troszkę przyduży. Spodnie, jak widzicie, właśnie są takie do kostki. Pamiętajcie, że mam 1,60 m, więc ogólnie jestem osobą niską. Na górze mamy normalnie tutaj, tak, po pierwsze Taki sobie sznureczek. Spodnie są w gumkę, więc zobaczcie, ile ja mam luzu. Mamy tutaj takie zapięcie, no i suwaczek normalny. Tak więc tak one wyglądają. Ja jak się tutaj zapnę, zawiążę i w ogóle, to i tak powiem Wam, że mam <laughs> sporo luzu. Jak widzicie, spodnie dosyć mocno podkreślają tutaj oponkę. Jeżeli jej nie macie, to spoko, to bardzo fajnie, to myślę, że nawet krótkie t-shirty będą fajnie wyglądać. Natomiast ponieważ ja mam tą oponkę, to u mnie to niezbyt dobrze wygląda, więc ja muszę na przykład zrobić coś takiego, mieć jakiś t-shirt, który właśnie to zasłoni i wtedy wygląda całkiem spoko. Całkiem spoko, dlatego że te spodnie, no tak powiem Wam, że nie jestem do nich przekonana. Tutaj mamy dwie kieszonki. Na dole niby mamy ściągacz, ale ten ściągacz de facto nie ściąga, dlatego że jest bardzo, bardzo szeroki, więc nie wiem, co on ma jakby na celu. Z tyłu mamy dwie udawane kieszenie, które nie są w ogóle kieszeniami. Spodnie są całkowicie proste, ale właśnie trochę powiem Wam, że mam wrażenie, że one po prostu są na mnie za duże, że akurat w tym wypadku powinnam wybrać rozmiar 48. Dajcie znać, bo jestem bardzo ciekawa Waszego zdania. Pokazywałam Wam już je na Instagramie i powiem Wam, że na Instagramie właśnie zdania były podzielone. Natomiast na Instagramie to jest takie, wiecie, w aparacie przed lustrem może nie do końca widać. Mam nadzieję, że tutaj teraz jakoś jest to bardziej widoczne. Też Wam się przybliżę, żebyście dokładnie zobaczyły. No materiał jest taki, on ma niby w sobie 2% elastanu, więc troszeczkę się uciąga. Natomiast nie tak jak tamte jerseyowe. Tamte jerseyowe to w ogóle, wiecie, niebo a ziemia. No te są po prostu trochę inne. I jakoś tak, no trochę mi się kojarzą, wiecie co, chyba ze spodniami, jak w amerykańskich filmach ludzie w sklepach pracują. Tu mają taką koszulkę, nie wiem, z napisem Target albo coś i właśnie na dole mają takie <laughs> jasne spodnie, coś takiego. No ile jeszcze brakuje im, żeby to były bojówki i miały jeszcze kieszonki tutaj po bokach. Tak więc chociaż bardzo je chciałam, bardzo mi się podobały, bardzo na nie liczyłam, to wydaje mi się, że chyba jednak szkoda je mieć, szkoda na nie kasy i chyba te pójdą do zwrotu. Ale mam jeszcze jedne, co prawda nie jasne, tylko granatowe, ale może będą dobre, bo tych granatowych w ogóle jeszcze nie przymierzałam. Te dwie pary przymierzałam już wcześniej właśnie, tak jak mówię, na Instagram, ale tamtych granatowych jeszcze nawet nie otworzyłam, tak więc jestem ciekawa, co z nich będzie. No i to są trzecie spodnie, materiał bardzo podobny, jeśli nie identyczne do tych spodni właśnie jasnych, tylko tyle, że mamy tutaj granatowe. Mamy na dole taki granatowo-biały ściągacz i mamy tutaj granatowy biały sznureczek, natomiast spodnie generalnie wkładamy po prostu normalnie, wsuwamy. Mają tutaj gumeczkę i one nie mają żadnego guzika, żadnego suwaka. Tamte przed chwilą jak ściągałam, to w ogóle ściągnęłam bez rozpinania, tak więc zdecydowanie są chyba jednak za duże. Może jednak 48 byłoby dobre. Natomiast w przypadku tych spodni, te są na mnie ciutkę za małe. Tutaj akurat <laughs> rozmiar większy mógłby być lepszy, ewentualnie leżałby podobnie jak tamten. Trochę ciężko stwierdzić de facto. Natomiast spodnie No przez to, że są na mnie troszeczkę przyciasne, to bardzo ograniczają mi ruchy. Mam problem, żeby podnieść wyżej nogę, bo jednak tutaj, jak widzicie, dosyć mocno się to wszystko opina. Niby mamy tutaj dwie kieszonki, najpłytsze z tych wszystkich trzech par, ale w razie czego można coś tutaj włożyć. Tak jak wspomniałam, mamy te sznureczki, natomiast z tyłu też mamy kieszonki i tym razem nie jest to żadna atrapa. Jak widać, spodnie są granatowe i pomimo tego, że są na mnie troszeczkę przyciasne, to zupełnie inaczej już podkreślają oponkę, a w zasadzie właśnie nie podkreślają oponki. Dlatego często się mówi, że ciemny materiał wyszczupla, dlatego że właśnie różnych takich, wiecie, uwypukleń czy też zagięć naszego ciała nie widać tak bardzo na ciemnym materiale. Natomiast wiadomo, że mimo wszystko będę wyglądać nadal na osobę, która nosi duży rozmiar, nie będę wyglądać na osobę 36, tylko właśnie jest kwestia tego, że troszkę inaczej tutaj to wszystko jest podkreślone. Tak więc, chociaż te spodnie powiem Wam, że ogólnie mi się podobają, są fajne, ale z drugiej strony no ja mam ciemne spodnie i w sumie nie wiem, po co je zamówiłam. Chyba po prostu mi się spodobało na modelce i stwierdziłam, że czemu by nie. Materiał dobry, w sensie skład, bo tutaj mamy głównie bawełnę, więc jakby wiecie, no na upały też mimo wszystko dobre, ale jednak niestety po prostu one są na mnie za ciasne. Fajnie wygląda, tak jak patrzysz na siebie w podgląd, fajnie wygląda to zestawienie właśnie tych spodni z tą bluzeczką, naprawdę spoko, fajnie to wygląda i te spodnie wyglądają trochę lepiej moim zdaniem od tych jasnych. Ale to też jest zasługa tego ściągacza na dole, który nie jest 3 razy większy niż nasza noga. Tamten ściągacz po prostu albo był źle zaprojektowany, albo źle uszyty, bo powinien jednak być bliżej nogi, tak jak tutaj, czy tak jak właśnie w tych pierwszych spodniach. Tam po prostu dynda nam bardzo szeroka nogawka, tak jakbyśmy miały mieć, wiecie, kostkę szerszą od naszego uda. No trochę to bez sensu. Natomiast te spodnie, chociaż są fajne, to niestety idą do zwrotu, bo są za ciasne, nie będzie mi w nich wygodnie, nie będzie mi się w nich wygodnie siedziało, tak więc no niestety już tak czuję, że po prostu no materiał jest trochę też za sztywny. Myślę, że materiał akurat to jest też kwestia tego, że on po kilku praniach zmięknie, tak, zrobi się bardziej miękki, będzie taki bardziej plastyczny, elastyczny. Teraz on jest sztywny, bo jest póki co nowy. Jeszcze Wam tak z bliska? Mam dzisiaj jakieś problemy, żeby się wysłowić. Z bliska Wam się pokażę. Tu jeszcze o taki szczególik, czyli lamówki na kieszeniach. Tak więc tak wyglądają te spodnie. No ale niestety, tak jak mówię, spodnie są do zwrotu. No dobra, spodnie za nami, więc teraz czas na bluzki i wrócimy do tej bluzki, którą miałam teraz na sobie, czyli właśnie takiej bardziej klasycznej, zwykłej bawełnianej bluzki. To jest taka typowa bawełna, ona chyba troszeczkę ma w sobie elastanu, ale wydaje mi się, że nie za wiele. Zaraz zresztą wiecie co, sprawdzę tutaj na metce, żeby Wam nie skłamać. Zresztą na pewno miałyście tutaj. A jednak nie, widzicie, nie ma w sobie w ogóle elastanu, 100% bawełna, ale mimo wszystko jest taka troszeczkę uciągliwa. Nie jest zupełnie inaczej niż te spodnie też bawełniane, tylko zupełnie jest to inna bawełna, inny splot.
Tak więc jest to taka koszulka, jak widzicie, w turkusowym kolorze. Mamy dekolt troszeczkę szerszy, nie taki w serek, nie taki klasyczny, co mi się bardzo podoba, bo akurat ja bardzo nie lubię, jak coś tutaj mam za blisko szyi, więc to akurat mi odpowiada. Lekko spadające rękawki. Ona nie jest wcięta w talii, wydaje mi się, że w ogóle, ale jednak tak troszkę się tutaj układa. No i z tyłu też ma takie wiązanie tutaj na karku, tak więc jest to też jakiś tam dodatkowy motyw. Jedyne co, nad czym się zastanawiam przy tej koszulce, to jest kwestia tego właśnie, jak będą wyglądały plamy potu. Bo jednak jest to bawełna. Jak ją zmoczymy, to zmieni kolor, więc każdy pot, wiecie, tutaj pod pachami czy na plecach, ja noszę plecak akurat, wiecie, z komputerem do pracy, więc jak będę zdejmować plecak, to przecież będę miała całe plecy <laughs> mokre, całe plecy właśnie po prostu, no, z plamą taką od potu, więc nad tym się zastanawiam i dlatego się zastanawiam, czy tą koszulkę w ogóle zostawiać, czy nie, bo ogólnie jakby, no sama w sobie jest spoko, po prostu bawełniana koszulka, tylko tyle, że właśnie, no, te plamy mnie zastanawiają i to, że ona jest taka, właśnie bym powiedziała, że przez to, że nie ma trochę tego elastanu, jest taką troszkę z jednej strony sztywną koszulką, że właśnie ona nie jest taka miękka, lekko opływająca nasze ciało, tylko ona o wszystko się zaczepia, trzeba ją non stop poprawiać, jak się usiądzie, wstanie, tu wiecie, więc sama się nad nią zastanawiam, też będzie inaczej, jak będę edytować ten film i zobaczę właśnie, jak ja w niej wyglądam, bo zupełnie inaczej, kiedy ja patrzę tutaj w lusterko, zupełnie inaczej, jak patrzę w to duże lustro w przedpokoju, a zupełnie inaczej, jak potem patrzę właśnie w aparacie, jak edytuję film i jak wyglądam. No i też wy inaczej mnie też widzicie, więc też zawsze jestem ciekawa, co powiecie, jak właśnie, jakie jest wasze zdanie na temat danego ciucha, jak to widzą inni. Bo wiadomo, że nie będzie tak, że każdy nas widzi dokładnie tak samo i co mi się podoba, innym się nie będzie podobało. Z kolei też bardzo często jest tak, że jednym się podoba, innym się nie podoba, więc wiadomo, że to tak różnie bywa, ale jestem bardzo ciekawa po prostu, jakie będą wasze zdania. Tak więc idę się z niej już wykaraskać i przymierzyć kolejną. Mam chyba z 5 różnych bluzek. No właśnie, mówiłam o lejącym się materiale i to jest bluzka, która ma właśnie taki lejący się, opływowy, otulający nasze ciało materiał. Jest to wiskoza akurat w 100%, więc też nie ma żadnego elastanu, ale jest troszeczkę uciągliwa. Natomiast z kolei mam trochę wrażenie, że wyglądam, jakbym była w piżamie. W sensie w tym kolorze, tak? Bo ta bluzka występowała w kilku różnych kolorach i przyznam Wam się, że nie pamiętam, chyba nie było takiego żadnego wyrazistego, ona była chyba w takich bardziej pastelowych, ale był biały, więc zastanawiam się, może jednak trzeba było wziąć biały, a nie właśnie taki dziwny, trochę piżamowy ten kolor. Wydawało mi się, że ona może właśnie fajnie wyglądać z tymi turkusowymi spodniami, bo je zostawiłam sobie teraz na tyłku do przymierzenia bluzek, no bo w zasadzie to jest taki jeszcze letni haul, więc będę właśnie w tych spodniach. Więc ona z tymi spodniami, no wygląda całkiem fajnie, ale z drugiej strony trochę daje taki vibe właśnie piżamowy. Nie wiem, może to jest tylko moje zdanie, może wcale nie do końca, ale wiecie, każdemu Kojarzą nam się różne rzeczy. Tu jak widzicie ma troszeczkę inny dekolt, bo tamta miała taki szerszy, ta ma tutaj węższy, ale za to tutaj głęboki. Mamy niby jakąś tam delikatną kieszonkę, która w zasadzie po prostu służy za ozdobę. Normalne rękawki. No i tak normalnie z tyłu tutaj wygląda też, po prostu jest taka opływająca, delikatna. Bardzo mi się podoba. Żałuję, że nie ma jej właśnie w takich bardziej wyrazistych kolorach, że nie ma jej na przykład w jakimś takim magentowym, albo fioletowym, albo chabrowym, takimi właśnie bardziej konkretnymi kolorami. Mi w takich pastelach po prostu nie jest dobrze. One mnie strasznie wymywają, ja jestem ogólnie blada, więc taki pastel dodatkowo powoduje, że po prostu wyglądam no niezbyt dobrze. Więc w sumie nawet nie wiem, dlaczego ja wzięłam. Może myślałam, że ona będzie troszeczkę jednak inna, jakby wiecie, na komputerze zawsze się może wydawać inny ten kolor pistacjowy czy też zielony, no ale niestety tak naprawdę w realu <clears throat> no nie wygląda on zbyt dobrze. Raczej ta bluzka będzie do oddania, chociaż materiał jest bardzo fajny, bardzo mi się podoba. Jest taki właśnie chłodny, przyjemny, lekko śliski, naprawdę super, więc pewnie będę polować może jak będą właśnie inne kolory. Zastanawiam się, czy ona była czarna, czy chyba nie, jakby była czarna, to chyba bym wzięła czarną, ale może była czarna, tylko ja nie pamiętam. Tak więc sama chyba wejdę właśnie zaraz sprawdzić. Natomiast no niestety ta zielona leci do odesłania. Właśnie teraz tak spojrzałam, widzicie tutaj pod pachą, chociaż no nie, w sumie ona się tak samo ciągnie. Myślałam, że się bardziej jedna strona ciągnie, ale to w zasadzie w zależności od tego, jak się ta bluzka ułoży. Kolejna bluzka, jak widać, motyw zwierzęcy. Ja wiecie, że bardzo lubię takie motywy i w sumie sporo mam takich rzeczy i jak gdzieś trafię na jakąś fajną, to z chęcią wezmę. I ta mi się wydawała, że będzie bardzo fajna i ogólnie w teorii jest. Mamy tutaj wiskozę, bardzo przyjemny, fajny materiał. Bluzeczka lejąca się z takim właśnie krojem bardziej szerokim. Natomiast ona jest jakoś dziwnie skrojona, dlatego że tak. Generalnie tu niby mamy guziczki, więc wydawało mi się, że mogę ją rozpiąć, ale nie, bo tu jest na dole takie udawane wiązanie. Natomiast tutaj z tyłu mamy gumkę. Więc teraz jest taki motyw, że jak ja ją sobie tak, wiecie, naciągnęłam na bioderka, żeby była cała prosta. Jak zrobię tak, to hello. I niestety taki problem z tą bluzką, że to jest bluzka, którą będę musiała non-stop po prostu poprawiać. Gdzieś za każdym razem wyjdę, coś sięgnę, bluzka mi podjedzie i <laughs> będę wyglądać tak. Więc chociaż ona mi się mega podoba i jeszcze była chyba taka w ogóle nie biało-czarna, tylko właśnie w takie centki brązowe. Bardzo, bardzo mi się podoba, jest wiskozowa, więc w ogóle super. No to niestety jakby tutaj tak by rzec to... Nie do końca, no nie do końca. Może jeżeli na przykład mamy inną budowę ciała i bioderka nie są aż takie duże, bo wydaje mi się, że to jest kwestia właśnie dużych bioderek, że ja, żeby ją tutaj, wiecie, rozprostować, no muszę ją naciągnąć, żeby nałożyć na to moje turbodupsko, więc automatycznie jak podniosę ręce, to ona wraca. Możliwe, że jeżeli mamy figurę bardziej taką równą, tak, na każdym jakby polu, więc wtedy nie musimy rozciągać za bardzo jej tutaj na dole, więc ona jakoś tak naturalnie nam opada, to pewnie będzie lepiej wyglądała. Natomiast no, w moim przypadku nie do końca i też trochę tak przez to, że właśnie ona jest taka luźna, to tak naprawdę robi taki kwadracik, taką, nie wiem, piankę tutaj, taki marshmallow, wiecie, jak te białe pianki są. To tak mi się wydaje, że tak troszeczkę wygląda. Troszkę szkoda, tak jak mówię, bo bardzo mi zależało właśnie, myślałam, że będzie taka, wiecie, fajna, jasna, właśnie też dobra na upały, no bo jest jasna i jest wiskozowa, ale niestety nie. Natomiast mam jeszcze jedną w centki takie właśnie lamparcie, czy też jakby zwierzęcy wzorek, tylko w trochę innym, jakby powiedzieć, innym fasonie, który wydaje mi się, że powinien już na mnie trochę lepiej leżeć. Tia, miała dobrze leżeć, ale nie leży dobrze. Wydaje mi się, że jest w ogóle źle zaprojektowana, bo chyba na zdjęciu wyglądała ok, ale po założeniu to jest trochę jak oczekiwania versus rzeczywistość. To znaczy, mamy dekolt w serek, taki dosyć głęboki serek, więc on de facto powinien ładnie tutaj podkreślać piersi. Na końcu tego dekoltu mamy takie przeszycie. Nie wiem, czy będzie ono jakoś tak dobrze widoczne, ale mam nadzieję, że tak. Mamy tutaj takie przeszycie, które mi wypada generalnie w połowie biustu. Ja nie wiem, to przeszycie chyba powinno być przecież pod biustem, żeby tu jakoś tak to ładnie było, no ale wtedy po prostu bufet na dzień dobry. Więc nie do końca rozumiem, o co chodzi z tą bluzką. Czy ja jestem jakaś tutaj za duża na nią i bo przecież to powinno być tu i wtedy ona się powinna tutaj ładnie układać, ale tutaj z kolei jest bardzo wąska. I to jest chyba wiskoza, o ile się nie mylę, ale na pewno miałyście tą informację, ja jeszcze sprawdzę. Co ciekawe, ja sprawdzałam przed założeniem. Tak, wiskoza i elastan, ale w ogóle tutaj tego elastanu nie czuć. Ta bluzka jest taka, jakbyście ją wykrochmaliły. Strasznie sztywna, źle się układa. Tu robi się jakiś takie wiadro po prostu materiału. Wyglądała jakby na zdjęciu, bo nie pamiętam, czy tam było zdjęcie modelki, czy akurat po prostu samej bluzki. Wyglądała naprawdę fajnie i wyglądało, że będzie ładnie wyglądać. Wyglądała, że będzie ładnie wyglądać. Tak, gorąco jest. <laughs> Więc wydawało się, że będzie ładnie wyglądać, ale niestety to jest w ogóle jakaś totalna, totalna porażka. Na długość jakbym ją tak rozciągnęła, to jest bardzo mocno za tyłek, ale no nie. No zdecydowanie bardzo mocno nie. Zupełnie. Oh. I też bardzo, bardzo krępuje ruchy. Tak mówię, tak jakbyście wykrochmaliły bluzkę i ona po prostu jest sztywna, niewygodna. Nie, moim zdaniem nie, nie bierzcie tej bluzki, jeżeli się nad nią zastanawiałyście, to zdecydowanie odradzam.
Niespodzianka. Jak była ta piżamowa bluzka zielona, właśnie lejąca się z kieszonką i się zastanawiałam, czy jest czarny kolor i nawet w myślach się przez chwilę zastanowiłam, jak był, to czemu nie zamówiłam, a jednak proszę, zamówiłam ten czarny kolor, jak się okazało, tylko że po prostu kompletnie zapomniałam. Tak więc tak się prezentuje z kolei czarna bluzka właśnie, tak jak ta zielona, która mówiłam, że daje mi vibe piżamowy. No czarna już tego vibe'u nie daje, ale jest właśnie bardzo przyjemna, taka miękka, lejąca się, całkiem fajna, zwykła, po prostu normalna, wiecie, czarna bluzka. Ona nic jakiegoś takiego specjalnego nie robi, powiedzmy, dla naszej sylwetki. Natomiast mi się ona podoba, bo właśnie no po prostu prosty czarny t-shirt. Takiego t-shirtu trochę mi brakowało w pewnym sensie, bo mam sporo bluzek i nawet mam sporo czarnych bluzek, ale też dosyć dużo mam już znoszonych, zniszczonych po prostu, powycieranych, gdzieś skulkowionych, więc no niestety co jakiś czas trzeba sobie odświeżać garderobę. A akurat czarne rzeczy rzadko kupuję, bo przy moim ŁZS-ie czarna bluzka niekoniecznie jest dobrym ogólnie pomysłem. Widzę, że tu mi chyba ta, no, wychodzi ta wstążeczka. Czarna bluzka niekoniecznie jest dobrym pomysłem, dlatego że no wiecie, jak gdzieś się coś posypie, to wszystko momentalnie widać, ale jednak czasami mam ochotę założyć czarną bluzkę, przydałaby mi się, wiecie, czarna bluzka do czegoś, no wtedy po prostu muszę się bardzo mocno kontrolować, żeby na przykład po prostu się nie drapać, nie miąchać, nie majtać włosami i ewentualnie, jeżeli już, to po prostu tego pilnować, więc tą chyba sobie zostawię, bo jest naprawdę całkiem, całkiem fajna, ale jak na razie to bluzki porażka, spodnie też taka semi porażka, w zasadzie te jedne, które mam na sobie, to je zostawiam. Mam jeszcze jedną bluzkę, taką w sensie bluzko-bluzę, coś takiego, więc zobaczymy. Ale jak na razie powiem Wam, że to tylko chyba ta zostanie, te spodnie zostaną. Może ta pierwsza bluzka, ale nad nią jeszcze się zastanawiam, tak więc póki co olbrzymie zamówienie, ale w większości do zwrotu. No i na koniec ta bluzka, coś takiego, bo to jest bluzka, która troszkę wygląda jak bluza. Mamy tutaj dołączony do niej kaptur, taki dosyć nawet bym powiedziała, że duży. Mamy suwaczek tutaj, można ją zapiąć normalnie. Ja od razu automatycznie ją rozpinam, bo tak jak wspomniałam, nie lubię, jak tutaj mam coś za blisko. Krótki rękawek i na dole mamy taki delikatny ściągacz, który możemy sobie tutaj, taki sznureczek, który możemy sobie ją delikatnie właśnie ściągnąć lub zostawić luźną. Na długość jest taka prawie że za pośladki, w sensie za pośladki byłoby tu, no to to jest tak troszkę tutaj, tak więc prawie, prawie za pośladki. Jedyne, czego mi brakuje, to takiej kangurki tutaj w tej bluzie, bluzko-bluzie. Byłaby w tym momencie idealna, ale ogólnie, no jak to Bluza. <laughs> Nie wiem, jak ją nazywać. Generalnie trochę jak bluza, czyli ona jest taka oversize'owa, nic tutaj za bardzo dla sylwetki nie robi, ale mimo wszystko powiem Wam, że bardzo mi się podoba, właśnie przez to, że jest taka bardzo, bardzo luźna. Tutaj w ogóle mamy mieszankę i wiskozy, i poliestru, i elastanu. Najwięcej mamy na szczęście wiskozy, chociaż tego poliestru w sumie z tych wszystkich bluzek to jest, w żadnej innej nie było poliestru. Tutaj mamy 30 chyba procent poliestru, albo coś koło tego. Natomiast ogólnie, no powiem Wam, że podoba mi się. Spoko, jest taka właśnie do biegania i znowu gładka, jednolita, więc do wszystkich jakichś tam kolorowych spodni, takich bardziej wzorzystych, wtedy to będzie całkiem spoko pasowało. Tak więc i nawet w sumie do tych spodni też wydaje mi się, że całkiem fajnie też to pasuje, tak więc tutaj też się taki dobry komplet zgrał. Tak więc no ta ostatnia też jest całkiem okej, tak więc tą pewnie będę zostawiać, tą czarną pewnie też, no i te spodnie. Ale powiem Wam, że reszta idzie niestety do zwrotu, bo no nie, no jakoś tak nie wiem, nie udało mi się tym razem, chociaż z drugiej strony nie do końca mi się nie udało, tylko te fasony były jakieś takie dziwne. Takie w sensie tych panterkowych rzeczy to tak w ogóle. No te dwie pierwsze, no to jeszcze w sumie to już jest kwestia tego, w czym nam jest wygodnie, wiecie, jakby jak to na naszym ciele leży, bo ta zielona, którą mam czarną też, ta z kieszonką, z wiskozy lejąca się, naprawdę była bardzo fajna, tylko po prostu mi jest w takim kolorze niedobrze. Więc pewnie jeżeli Wam jest lepiej w pastelach, to to będzie dla Was. Natomiast o Jezu, w tej jak mi się robi gorąco już, ile rozmawiam? 2 minuty może, ale robi mi się w niej strasznie gorąco. W porównaniu z innymi, to ta jest zdecydowanie bardziej ciepła. Więc może być na przykład taką bluzą na wieczór, jeżeli marzniecie czy coś. Chociaż szczerze mówiąc, to na wieczór lepiej mieć jakiś luźny, lekki top i po prostu coś narzucić na siebie, a nie mieć całą taką bluzę. No ale to zależy oczywiście, co kto lubi, tak więc no niestety, całe duże pudło zamówienia, ale większość w tym wypadku idzie do zwrotu. Chociaż, tak jak mówię, no tutaj jest tak mieszane, tak? Jedne po prostu są źle skrojone, jak te panterki, oj, za gorąco, a drugie po prostu nie do końca dobrze na mnie leżą. Tak więc słuchajcie, to tyle jeśli chodzi o ten haul. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Bardzo Wam serdecznie polecam te spodnie jerseyowe, bo są przegenialne i Wy mi też piszecie, że są naprawdę super i je uwielbiacie. Tak więc jeszcze raz podkreślam, że te spodnie są po prostu mua, chef's kiss, tak? Tak się chyba robi tam chef's kiss. Chef's kiss, o nie, ja dzisiaj nie powinnam mówić. Tak więc myślę, że już czas skończyć. No już nawet zakończenia nie potrafię powiedzieć. Tak więc dziękuję Wam w takim razie serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się chłodno, ja za chwilę idę włączyć klimę i się troszeczkę ochłodzić, bo jednak już mi chyba trochę mózg przysmażyło. I w takim razie dziękuję Wam jeszcze raz, trzymajcie się ciepło, chłodno jak wolicie i do następnego filmu. Na razie, pa pa!